Siemanko, z tej strony Darin. Dzisiaj zobaczymy sobie, jakie deki były grane w Portlandzie, w regionalsach. Turniej na prawie 1500 osób. Przechodzimy właśnie, zobaczymy. Wygrała tam Giratina V-Star. Był w ogóle finał dwóch Giratin. Zobaczymy, co tam za ciekawe deki były. Czy coś w ogóle nowego tam się wydarzyło. Raczej nie widać. Jest ta różnica, którą widywałem ostatnio, czyli są dwa bossy i jeden counter catcher. Poza tym dość standardowo, dwa super rody. Tu jest jeszcze consistency lista, bo są Pokegeary, no i jest grany Manaphy. Nie wszyscy grają Manaphy. Dwie Roxanne, nie ma Iono, w niektórych listach znajdowały się Iono. Jeden Sableye, co jest bardzo dla mnie ciekawe. Może dlatego, że tych Jirachich się narobiło sporo. Ciężko powiedzieć. Natomiast to skoro doszedł do finału i nawet go wygrał, to możliwe, że nie potrzeba nam tych dwóch Sableye'ów. W pewnych grach będzie się prizował, no zdarza się. Co do switcherów, to 4 Jet Energy, 1 Escape Rope, 2 Switche, 2 Switch karty, czyli łącznie jest 9 kart switchujących. Lista, no solidna, co tu dużo mówić. Też 3 Nest Balle, to też jest karta konsystencji. Zobaczmy na drugi deck, na drugą Giratinę. Tutaj chyba były grane, tak, tu są dwie energie grane. Tam były trzy, czyli tutaj było to zaoszczędzone miejsce. Też jest jeden Sableye, może to jest way to go. Teraz. Natomiast tutaj nie ma właśnie tego Manaphiego, którego coraz mniej osób grało. Też są dwa bossy, jeden counter catcher i jest coś, o czym sam myślałem. TM De-Evolution. Koncept sam wydaje się fajny. W wielu matchupach może to robić dużo. Na przykład na Mew Maxa to może bardzo dużo zmieniać. Możemy brać 2-2-2, wystawiając, kończąc po prostu single prizerami. Natomiast no to jest karta, która dużo traci w momencie, kiedy przeciwnik o niej wie. Też widać, są Pokegeary grane. Jak najbardziej. Karta consistency. 3 Nest Balle. No tutaj nic zaskakującego. No poza tym właśnie tym jednym Sableye'em, no i jednym, no i bez Manaphy grane. Zobaczymy, co będzie dalej. Trzecie miejsce miał Mew.
Czy tutaj coś ciekawego znajdziemy? Raczej nie. Fusion Mew, Profesor Tura Scenario. Nie wszyscy to grają. Dwa Puffy, trzy Vacuumy, jedno Lost City. Raczej bez jakichś szałów. Zobaczmy na Gardi. Jaka Gardi to wygrała? Wygrała. Weszła do top 8. Pierwsza rzecz, która mi się rzuca w oczy, nie ma Luxurious Cape'a, do którego bardzo dużo osób się przyzwyczaiło w ostatnim czasie. Jest Jirachi i Cresselia. Czasem gra się na zmianę Jirachi albo Cresselia. Worker jest. Autów na stadiony też mamy 4. Standardowa lista, bym powiedział. Miraidon. Która wersja Miraidona? Wolniejsza. Nie jest to agresywny Mirosław z peonymi. Ale co ciekawe, grany jest Tapu Koko. Ten Tapu Koko jest fajnym Pokemonem, żeby przestalować coś jak Zarda, gdzie tamta wersja bardzo agresywna, nie wiem, czy to ma jakieś 70, 30, 60, 40, nawet jakieś 65 dla Charizarda, do Miraidona. A mając takiego Tapu Koko, nie każdy Charizard gra kartę switchującą, którą może też mieć od razu na ręce. I taki paraliż po nokaucie wydaje się być bardzo mocnym. Dodatkowo jeszcze zadaje 120 damage'a. Może być 130, jeżeli mamy Zapdosa z Pokémon Go. Także karta do rozważenia. 180 też może znokautować jakieś Mew. Jeżeli byśmy chcieli, wątpię, że będziemy nim atakować na coś innego niż na Charizarda. Znaczy, chodzi mi o ten drugi atak, bo pierwszy atak na pewno jest dobry na wiele deków. Okej, co tutaj jeszcze mamy takiego ciekawego? Jest jeden Raikou tylko, jeden Iron Hands, są Judge, Iono, trzy bossy, Squawkabilly, Spiritomb, Exprzery. Właśnie, ostatnio się zrobił popularny też Miraidon z Exprzery, bo te Exprzery jednak sporo nam dają. W momencie, jak nasz Pokémon jest nokautowany, no to po prostu ładujemy sobie kolejnego. I czasem taki Exprzer w połączeniu z Fluffym wystarczy, żeby coś naładować. Na przykład trzy energie możemy doładować z ręki, z Fluffiego, no i z Exprzera, także jest to bardzo solidna opcja. Dwa Puffy i dwa Beach Courty, co też jest ciekawe. Grać pół na pół. Nie na każdy deck jest potrzebny ten Path to the Peak. Wydaje mi się to też solidne.
Nic tutaj chyba więcej o tym nie mam do powiedzenia. Jest lista Arceusa. Nie wiem, co tu było. Jestem ciekaw, co tu było grane. Ok, Arceus z Regigigasem. Ostatnio na online było kilka winów tej listy. On jest prawdopodobnie grany przez to, że ma dużo HP. No bo nie widzę innego powodu, żeby ten Regigigas miał być grany. 230 to można Slakinga wziąć, który atakuje z... No dobra, Slaking atakuje z 4 energii. Ale i tak mając tego Arceusa możemy sobie uderzać. Jakby i tak nim ładujemy, także co my ładujemy, nie ma znaczenia. Jest też dorzucony tutaj Zacian V. Ten Zacian jest prawdopodobnie na Charizarda, chociaż może być też na inny. Wydaje mi się, że to jest po prostu kolejna opcja na atakera. Nie wiem w zasadzie, jaki on ma cap, ale no, ładując sobie Arceusa z samymi DT i Jetką, czy tam jedną, no to możemy do tego Zaciana podpiąć naprawdę sporo energii. Mew i Exa też, nie, Mew i Exa nie możemy naładować, chyba żebyśmy mieli jakiegoś Poppy Energy Switcha. Ale Mew i Exa możemy naładować sobie w dwie tury, co też nie jest złe. Na przykład wtedy taką Giratinę V-Star możemy sobie ściągnąć jej własnym atakiem w połączeniu z Radiant Alakazamem, no bo DT zmniejsza damage o 20. Ciekawa lista. Jest też Box of Disaster, który pomaga na kilka matchupów. Panic Maska nie ma, czasem się pojawiały. No i jest też Bidoof, Bibarel i Skwovet. No, ciekawe. Czy coś jeszcze tutaj mieliśmy? Azul z kolejnym Charizardem, tutaj chyba bez żadnych większych zmian. Jest Lost City, jest MD Evolution, to też z Japonii nam przyszło. No i Ian Rob z swoim Mew Genesectem. Wersja DTE nie Fusion, także obie wersje Mew działają. Z tego, co widziałem, bardzo dużo w ogóle Mew było na tych regionalsach. No tak, to by było tyle na listy z Top8. Możemy sobie jeszcze szybko przelecieć, czy coś ciekawego tu się wydarzyło. Jak widać, bardzo dużo jest Mew, Gardi gdzieniegdzie, tu jest Stall, o ile dobrze patrzyłem. Tak, to jest Stall z Mawilem.
A nie, to może być ten kontrolny deck. Tak, to jest ta wersja kontrolna, gdzie atakujemy z Luxraya. Ale jest też tutaj Radiant Charizard i Chi-Yu. W ogóle co to robi? Ładuje. Okej, discarduje dwie karty z top decku oponenta. Czyli to jest Crabominable, tylko że ognisty? W sumie tyle i ma mniej życia, ale ma retreatu mniej, nie wiem. Dlaczego to by było grane? Aha, dobra, bo możemy Magma Basinem go naładować, tak samo Radiant Zarda. No to jest ciekawy koncept, bo to już nie jest stall, to jest typowy kontrol, ale nawet nie do końca taki typowy, bo możemy sobie dużo ugrać, będąc w tyłu w prize'ach i po prostu kontrolując ten stół, gdzie przeciwnikowi odrzucamy wszystkich trenerów, on nie jest w stanie nam za bardzo zbić tego Luxraya. No ciekawe. Jestem ciekaw, jak ten deck grał, bo to nie jest coś normalnego, na co się trafia. Czy tutaj jeszcze coś ciekawego było? Był jakiś Valiant z Entei'em Gholdengo na 46 miejscu. Czy to jest Gholdengo z Palkiem? Tak, to jest Gholdengo z Palkią. Czyli to jest ta standardowa lista. No tutaj też mamy boxa. Zero Ring Moonem, Iron Handsami. Jest też bardzo chciwy Valiant. Nie wiem, jak to działa, ale no, to, co tutaj się dzieje, to jest. Nie, nie mam nawet słów. To jest Valiant z Greedentem, Palkią, Rotomem, tu jest wszystko. To po prostu ja nie wiem, jak ten deck. No dobra, zrobił day 2, wszedł na 83 miejsce. To jest naprawdę dla mnie szał. Jeszcze coś takiego jak Toy Catcher tu się znalazło. Okej, ten Toy Catcher ma sens w momencie, kiedy gramy tego Greedenta VMAXa. A naprawdę to jest mega ciekawe i takiego konceptu jeszcze nie widziałem. Mamy Crabominabla, który widział podejście do tej mety, ale w stallu. A tutaj mamy go jako atakera, ponieważ on zadaje 60 więcej damage'a za każdy damage counter na aktywnym Pokemonie przeciwnika. Gdzie 60 więcej to mamy wszystko w zasięgu, bo wystarczy, że położymy 4 damage countery, to się już robi 240 z tego, a położenie 4 damage counterów z Valianta to jest nic. Jakby zrobienie, zeswitchowanie dwa razy i taki Crabominable bierze tyle knockoutów. Ciekawy koncept, bardzo ciekawy, jakby co tu się jeszcze dzieje. To Melony, Every, mamy, ile mamy switcherów? 4, 7, 11. Razem z energią, no plus jeszcze Future Energy Capsule Boostery. Spróbowałbym ten deck, wygląda mega śmiesznie i nie wiem, co to ma być, jak to ma działać, ale no, jestem ciekaw. Także no, zobaczymy. To by było na tyle z tego podsumowania. Jak widać, dużo się dzieje. Deki raczej się nie zmieniają. Czasem wychodzą jakieś nowe opcje. Nic, do zobaczenia. Jeżeli filmik się podobał, możecie zostawić łapkę w górę i suba. Hej!